To powstało generalnie bardzo randomowo.
Tak.
Tak, a okazało się, że jest czymś takim bardzo ładnym i co ma jakieś znaczenie takie głębsze.
Robiliśmy produktora znaczącym.
A dlaczego to jest tak wielokrotnie powtarzane przez nas, to znaczy po pierwsze jakby powstał utwór Ruby Dress Skinny Dog, który był takim momentem przełomowym, wydaje mi się, dla naszej kompozycji, ponieważ jak go zrobiliśmy, to zobaczyliśmy, że ten utwór trochę odstaje jakością i dojrzałością i w ogóle tym, jaki jest od tych, które robiliśmy do tego momentu wtedy. I to chyba było gdzieś tam w zeszłym roku. I mieliśmy taki pomysł, dobra, no to mamy ten utwór, on na pewno, jeżeli będzie płyta, to na niej będzie. I mamy 13 innych starych utworów. I mówimy, no dobra, no ale jeżeli zrobiliśmy jeden taki, to dajmy sobie czas, wyluzujmy i róbmy dalej. I robiliśmy dalej i każdy z tych 13 został wyrzucany, wyrzucany, wyrzucany i zastępowany tym nowymi, które były dużo lepsze. I też w sumie też to tak głupio wyszło, bo mógłbym teraz powiedzieć, że dlatego, że to był taki przełomowy moment, to nazwaliśmy tak płytę, ale tak nie było, bo mieliśmy 3 propozycje tytułów płyty i żaden nam się ostatecznie nie spodobał, więc wróciliśmy do tego. A potem zrozumieliśmy, że w sumie może dlatego tak nam pasuje to, że właśnie tamten utwór był takim przełomowym utworem. I więc zakładamy, że tak jest, że dlatego, że on był takim symbolem czegoś nowego i nowego brzmienia i kompozycji naszego zespołu, to niech będzie tak się nazywała pierwsza płyta.
A poza
A
W ogóle...
tym <clears throat> okładka jest dosłowna po prostu Ruby Dress Skinny Dog.
okładka dosłowna jest po prostu, bo wydawało nam się to na tyle przyjemnie abstrakcyjne, że fajnie było to zobaczyć też graficznie.
No i każdy z nas jest takim, każdy człowiek jest...
No to moja interpretacja.
Ale co ja mówię?
Ty masz inną.
No właśnie.
Nie, ale ja się zgadzam też z twoją. No.
Dziękuję.
Zgadzam się z twoją, bo i myślę, że wszyscy się zgadzamy.
Ja się też zgadzam z twoją.
Nie, ja mam troszkę inną.
On
Ale nie zgadzasz się z tym, że każdy człowiek to jest taki chudy pies w rubinowej sukience?
No tak, no to też jest.
No właśnie, no to chciałem powiedzieć, no i no co, no.
No ale to... Ale ma też inny.
No co?
No ma też inny. No ma też inny.
Ja też mam. No, ja też mam.
No właśnie.